Cześć wszystkim! E, mamy dzisiaj piątek. Ja jestem jedną nogą na wyjeździe. Pakuję zaraz sprzęt i wyruszam w stronę Bolesława, okolice Olkusza. Zaczynamy w weekend szkolenie z techniki jazdy na motocyklach. E, grupy początkujące i średnio zaawansowane. Zapowiada się e, fajny weekend. Pogoda jest bardzo dobra, bo mm, półtora dnia popadało. Tam w okolicy jest teren taki zróżnicowany, bo i jest sporo hałd, e, dużo piachu, też podjazdów, zjazdów, więc myślę, że będzie to dobry czas, żeby e, podzielić się swoją wiedzą z uczestnikami, e, przeżyć fajne dwa dni, poznać nowe osoby. No i w tym roku zaczynamy ostro też z tymi szkoleniami w różnych regionach Polski, także śledźcie social media, Instagramy oraz YouTuby. Znaczy ja już się nie mogę doczekać, bo lubię, że tak powiem, pracę z ludźmi, z grupą, więc <clears throat> przeżyjemy fajne dwa dni. Mam nadzieję, że humory dopiszą, dużo wiedzy zostanie przekazanej oraz zaowocuje to uczestnikom w rozwoju, w pogłębianiu swoich progresów, skilli, przełamywaniu barier i będzie ta, ta, ta wiedza spożytkowana. No a ja już zabieram się do pakowania. Mogę teraz już wyruszyć, jeszcze tylko szybkie tankowanie. No i do Olkusza mam jakieś dwieście trzydzieści kilometrów, także dwie i pół godzinki. No i od jutra zaczynamy intensywnie. Myślę, że pogoda będzie ok. Ten deszcz, który był, był potrzebny, bo susza była niesamowita, także lecę na, na bombie, bo czas goni. Oczywiście przepisowo, także pełen atak. Dojechałem już do Kuby. Po drodze zgarnąłem pizzę. Takiego cheata przed weekendem zaatakujemy. Dzień dobry! Halo! Czy pan pizzę zamawiał? Kubuś, siemanko!
Siemandero!
Jak tam? Czekaj, bo ja mam dwie ręce zajęte, musisz przejąć.
Luzik.
O, teraz się przywitam z tobą, druhu.
Szameczka.
Siemanko! Sobota, godzina ósma. Dwie. Kuba już tu pichci.
Jajecznica mocy.
Pogoda, powiem wam, że siadła. Bo jak lało podczas wczorajszego piątkowego dnia, tak dzisiaj świeci słoneczko.
Petarda.
Rzeźko jest. Na pewno nie będzie się kurzyło, nie? Myślę, że będzie dobry dzień.
Będzie tak jak ma być.
Czekamy jeszcze, bo na dziewiątą z minutami mają chłopaki zjechać. Rozpakujemy sprzęty.
I akcja.
Te maszyny będą skończone dzisiaj.
Jak się, ja to powiem szczerze, jak my to nagramy, jak dzisiaj idziesz z pięćsetą po tych luksach.
No powiem ci tak, albo motor, albo ja. Sześć będzie odcięte.
Myślisz, że będzie złoto?
Coś czuję, że tutaj na tej pierwszej próbie może być to rozjeżdżone. W sensie jak po-, pojeździmy parę okrążeń rozgrzewkowych, to będzie maras.
Witamy Adasia, Rejzdak, proszę bardzo. Jakby ktoś zrobić chciał imprezę, to tu już robimy autoreklamę <laughs> gościowi. Motorek porządny kupiony. To masz pięćset czy cztery i pół?
pięćset.
O mama.
No.
<laughs>
Niedobrze.
Jest i kudłaty. Cześć Marcinku, dzień dobry, witam cię. Jak tam?
Dobrze.
Wszystko gra?
Wszystko gra.
Pogodę zamówiłem idealną. Pokropiło.
Poziom oleju mi patrzy.
Poziom oleju.
Nie?
Dzień dobry.
To świeży sprzęt, cześć Artur.
Cześć Łukasz.
Świeżutki sprzęcik, także jeszcze nie zdążyłem sprawdzić oliwy.
Aj, no to będzie, będziemy sprawdzać.
A już nic nie ma.
Cześć Łukasz.
Cześć Bartek.
No co panowie, zaczynamy dzisiaj porządne szkolenie. Pogoda zarąbista, słoneczko świeci.
Będziemy atakować.
Tu jakiś mały sprzęcior. Jest ekipa. Niestety jest proces złożony, trzeba stopniowo, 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 stopniowo. U każdego progres przychodzi w różnym etapie, po prostu no, ma inny charakter, inną mentalność, inny fokus. Dla jednego jest to hobby, inny ktoś wiąże z tym coś więcej. Dla jeszcze innego jest to, nie wiem, sens życia, dla kogoś innego odpocznia, a ktoś inny po prostu chce zamiast przewalać ciężary na siłowni, trochę kalorii wypalić i to też trzeba zrozumieć. Staram się podchodzić do każdego indywidualnie, żeby wyłapać podstawowe błędy, tak żeby mu pomóc, aby ta jego jazda była przede wszystkim raz, że poprawna techniczna, bezpieczna i żeby sprawiała mu tylko fun. No dobra, część, część teoretyczna omówiona.
Jest luksus, jest luksus.
Omówiona. Teraz yy, ruszamy tutaj z bazy od Kuby yy, i jedziemy na łąkę. Tam jest próba podjazdy, trawersy, będzie dalsza część.
Na łąkę trawiastą. Karta to nie?
Ty dobrze jesteś pierdolnięty. Kurwa.
Siemanko, jesteśmy, jesteśmy na zajęciach z, z, tej, z mistrzem, z Łukaszem. Uczymy się trzymać gaz, gaz do oporu i, i tak jakby hasło przewodnie, jadąc szybciej, krócej ryzykujesz.
Siemanko, tu Bartek. Pierwszy raz na takim treningu, dają w kość bardzo.
Coś w tym jest. O, kudłaty tam jest na podjeździe. Co on tam robi? Patyki układa? Patyki nam układa? Powiedz nam sobie ze trzy słowa.
Co mam wam powiedzieć?
Wyżej, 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 trzymaj, żeby...
O, widzisz. Yy, sprzęcior dobry, nowy zakupiony. Yy, ciężka jazda, osadnik troszkę wymęczył, kamienie były nie we właściwym miejscu, no i cóż zrobić, no. Trzeba sobie troszkę dzisiaj już dać siana.
Ja...
Straty wygenerowałem, manetka pęknięta od biegów. No i łopata trochę ucierpiała, reszta to jest wszystko, wszystko sprawne, ale...
Czeski motocrossowiec z tej strony, ze mną K T M, niezawodny sprzęt, ciężko tylko pali jak każdy K T M z rozrusznika. Ogólnie jest dobrze, jest dobrze, żadnych strat, ani w ludziach, ani w sprzętach. Dziękuję bardzo.
<laughs> Mówię, dawaj kudłaty na górę szybciutko, raz, raz. Co ty tak czekasz? Tu nie ma co czekać, tu trzeba jechać. Ale no tak delikatnie, żebyś go zdążył złapać. O, dokładnie. No i klasa, siadasz i zjeżdżasz do boku. Adaś pierdzielno syto.
Pojeżdżone?
Pojeżdżone, pojeżdżone. Już mam motylki w brzuchu przed, przed jutrzejszym dniem.
Co się, co się, co się dzisiaj nauczyłeś? Opowiedz.
Przede wszystkim jazdy w kolejnach i jazdy po luźnym podłożu. W sensie takim nie czułem się kompletnym laikiem w tej kwestii, ale tak jakby ten wyjazd no wyraźnie tak jakby mnie przyspieszył.
No i to...
Dużo pewności mi dał.
Akcja kamera. Kubuś. On dzisiaj, on dzisiaj jest wyluzowany, bo ma lekkie jaja, gdyż zmiażdżone zostały na niedolocie.
Tak, tak dobiłem, że...
Musisz trochę dokręcić!
Tak zrobimy.
Pierwszy lot był konkretny.
Taki, że tak, że uszami wy- wypadły.
Żona jeszcze nie wierzy.
Tak.
Day dwa. Pogoda, widzę, nas dzisiaj łaskawie rozpieszcza. Adam.
Ready to race.
Czas operacyjny godzina dziewiąta za dwie.
Trzy,
Tu już wszyscy poprzebierani.
trzy i pół.
Dzisiaj robimy wszystko wcześniej, bo było cofnięcie zegarków <laughs> względem wczoraj.
Tak jest.
I atakujemy zaraz.
Dzisiaj będzie ostro.
No i tak ma być. A powiedz mi, gdzie ty byś chciał jechać?
Na tor, na próbę i tak, iść tak sobie.
Dzisiaj jedziemy na takie dolinki. No będzie co robić. No.
Step by step, I've walked a hundred miles and I still ain't sure just what I'm trying so hard to find. The night seems longer and the wind blows louder when you've wandered so far from home. If I cross your mind, say a prayer, I find my way and get off of this lonely road.
Uh, can you hear me? Tell me, can you hear me? I've been calling out for help, still don't see nobody near me. I'm down and almost underground and so deep in the valley, I can't even tell you which way is the mountain. God, the only word I got, I could probably plant a garden, all this
Przepraszam pana, co tu się dzieje?
Jakieś zamieszanie. Wjeździe na górę, kolejka.
Chcę młodemu pomagać, a młody daj mi samemu, proszę cię. To jest harpagan.
Ale się załadował. Nieładna sytuacja.
Trosz, troszkę powiem wam, że jest agresywnie, bo pospadało dużo drzew.
Still ain't sure just what I'm trying so hard to find. The night seems longer and the wind blows louder when you wandered so far from home. If I cross your mind, say a prayer, I find my way and get off of this lonely road.
Off of this lonely road, off of this lonely road, off of this lonely road, off of this lonely uh, Would you catch me?
And get off of this lonely road.
Tell me, would you catch me if I told you I was sorry? Could I fall into your blessing? Would you wrap your arms around me? Never drown me. If I walk towards the light, could I tell him that you found me? God, the only help I got. I know some people plotting on me, probably thought I'd rot. Praying for my downfall, wanna take my spot. Guess I deserve it, all the evil came out my heart. But I'm just a man who's got blood all on his hands. But does a humble sinner still deserve a chance? Hey, take me up, I pray to God I never land.
Step by step, I've walked a hundred miles and I still ain't sure just what I'm trying so hard to find. The night seems longer and the wind blows louder when you've wandered so far from home. If I cross your mind, say a prayer, I find my way and get off of this lonely road.
Off of this lonely road, off of this lonely road, off of this lonely road, off of this lonely road.
Get off of this lonely road. And get off of this lonely road. The night seems longer and the wind blows louder when you've wandered so far from home. If I cross your mind, say a prayer, I find my way and get off of this lonely road.
Off of this lonely road, off of this lonely road, off of this lonely road, off of this lonely road.
Get off of this lonely road.
Co tam taki kurz jest?
Jeżdżą kładami po piachu.
Kładami jeżdżą? Tak. Robią pustynną burzę?
Tak jest. Kładem po piachu to jak z buta po asfalcie.
Got blood all on his hands, but does a Humble sinner still deserve a chance. Hey, take me up, I pray to God I never land.
Step by step, I've walked a hundred miles and I still ain't sure just what I'm trying so hard to find. The night seems longer and the wind blows louder when you've wandered so far from home. If I cross your mind, say a prayer, I find my way and get off of this lonely road.
Panowie, jak tam było? Tutaj było mocno ryte. Ekipa jest nie w pełnym składzie, co prawda, ale trochę żeśmy najeździli przez te dwa dni. Jakieś pytania, zażalenia? Zażalenia to w urzędzie miasta. A, nie, fajnie. Co? Przyjedziesz na następne, to ci przetyram tak, że będziesz...
Teraz, teraz będziesz pamiętał o młodym.
No, teraz to zapamiętam. Nie pomagaj, nie pomagaj, nie pomagaj.
Momentami ciężko, ale nie, nie,
Tak. Prawie zżygał się w kasę, ale nie pomagaj.
Tak.
No dobra, to trzeba kończyć tę walkę dzisiejszą. Przebrać się, już żeśmy zjechali na bazę. No i teraz pakowanie i trzeba jechać do domu.